Góry. Zrobimy nowy dzionek. Wow. Dzień dobry, nowy dzionek! Witamy wszystkich. Aaa, <laughs> nowy dzionek. Czy powinnam podążać za tymi śladami? Czy jest to jakiś znak? Chodź, poćwiczymy troszkę. Nie ćwiczę codziennie. Po pół godziny. Czasem w ogóle, czasem raz w tygodniu, czasem dwa razy. Ale staram się chociaż trochę rozciągnąć to moje ciało po nocy, żeby przygotować na wyzwania dnia codziennego. pięć, dziesięć, piętnaście minut wystarczy, żeby poczuć i rozruszać to moje ciało chociaż trochę. Ej, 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 co tu się stało? Przełączyłaś chyba coś? sześćdziesiąt osiem i siedem? Nie, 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 nie. Wczoraj jeszcze było ponad siedemdziesiąt. <laughs> To chyba nie jest jeszcze typowe zainteresowanie kosmetykami. Co, mała? Na razie to tylko rozwal pomadkę, a otwórz i zamknij. No. Um. Chcesz już zjeść, tak? Okej. To już idziemy jeść. Tylko jeszcze powiem, że od lat nie używam fluidu ani podkładu i jestem bardzo zadowolona z mojej cery. Jedynie trochę korektora, bo sińce, cienie są po nieprzespanych nocach. Podkreślenie oka kredką i tuszem, trochę brwi, takim żelem do brwi i trochę pudru też tylko w okolice oka. I jestem bardzo zadowolona, mogę tak śmigać, a latem to już w ogóle nie muszę nakrywać tej cery żadnymi warstwami, można sobie oddychać. Chciałam sobie tutaj te pejsy moje trochę przyprostować. Się trochę spaliłam prostownicą. Maścialantan i może da radę. Mam nadzieję, że nie będzie tutaj jakiejś blizny. Schodzimy na dół po moich ulubionych schodach. Jak ja kocham schody. I zaczynamy robić śniadanie. Śniadanko, co? Czas już coś zjeść. Oliwia już woła. Więc dla niej mam dzisiaj naleśnik z bananem, do tego serek wiejski, a sobie robię naleśnika z parówką i z serem żółtym. Trochę grzesznie, ale, ale cicho. Ale mi tłuściok wyszedł. Trenerka nie będzie zadowolona. Ale na swoją obronę mam to, że zazwyczaj jadam bardzo zdrowe śniadania, pełne owoców, warzyw, więc dzisiaj mam ochotę na takiego tłuściocha z serem żółtym, keczupem, olejem, bez warzyw.
A wracając do tematu ćwiczeń jakichkolwiek, to bardzo ostatnio często zauważam, jak moja córeczka mnie naśladuje. No i wiadomo, to jest tam udowodnione naukowo, że dzieci robią to, co inni, z którymi spędzają najwięcej czasu, jakieś też nawyki i tak dalej, więc <laughs> mam nadzieję, że będę miała niedługo partnerkę do ćwiczeń na macie. A najśmieszniejsze są momenty, gdy sobie tam robię w domu zumbę i ćwiczę do tych rytmicznych piosenek latino, to ona już tak fajnie pupą kręci, <laughs> nóżka jej chodzi. To jest fajne. <laughs> I mam nadzieję, że tak zostanie. Będzie muzykalna i będzie lubiła sport, więc będę z nią częściej coś robić. Poranek już za nami, teraz możemy trochę poodpoczywać na macie, pobawimy się zaraz coś. Niedługo będzie pierwsza drzemka, a ja nawet myślę, że w tym czasie poczytam książkę, bo aura na zewnątrz jest y, taka sprzyjająca. Pada deszczyk, dosłownie tak kropi przyjemnie, że aż otworzyłam drzwi, żeby sobie tutaj um, nasłuchiwać się. Nie można nawet poczytać tą książkę na zewnątrz, na huśtawce, bo jest ciepło. Miał być dzisiaj upał, tak jak wczoraj, tego się spodziewałam. Pozamykałam wszystkie okna, zasłoniłam rolety, ale jest no rzeźko, jest, jest cudownie. No, nie ma słońca, ale czasem mi taka pogoda się przyda. Co do książek, to bardzo bym chciała zacząć już czytać i miałam kiedyś taki cel, że będę czytać, kiedy ona będzie miała drzemkę. Nawet te pół godziny, parę stron. Mam tyle fajnych pozycji, na przykład w temacie dzieci, wiadomo, w temacie rozwoju, bo takie bardzo lubię czytać. No ale jakoś ta książka zawsze jest na naprawdę dalekim planie dnia. Więc dzisiaj może uda mi się coś poczytać, bo nie mam zbyt wielu dzisiaj obowiązków. Jakieś tam może jedno pranie nastawię, zrobię jakiś obiad i tyle. W domu jest w miarę ogarnięte. Chociaż i tak nie będzie ogarnięte, jak ona zacznie zaraz wyciągać swoje zabawki i e, brudzić e, chrupkami. Ale to fajna codzienność. E, a po południu jadę na mega ciekawą em, rzecz. Pierwszy raz będę robić to w życiu. Mm, może zabiorę Was ze sobą. E, będę jechać do bardzo fajnej, przemiłej osoby. Myślę też, że fajnie, fajnie spędzę czas. Pogadamy sobie chwilę. E, I taki, taki to będzie mój dzień. Nie mam jakichś górnolotnych planów, jakichś wyjątkowych rzeczy do zrobienia. Taki to będzie dzionek. Mamy z prawie rocznym dzieciątkiem.
Co tu dużo gadać. Zapraszam Was na mój dzień. Już się zaczął, jesteście ze mną, jesteście tutaj, oglądacie, więc jesteście ciekawi, co tam e, będzie u mnie. Dalej, ja dopijam swoją kawę i działamy. Odpoczywamy, działamy. Wszystko po kolei. Zauważyłam, że jednak będę miała tutaj mały ślad od oparzenia prostownicą, ale mam nadzieję, że mi zejdzie i nic nie będzie widać. Mm. Tak? Co mama robi? Mama trzyma coś w ręku, tak? I nie jest to telefon. Już idziemy się bawić. Tak, mama obiecała, że będzie się bawić. To idziemy się bawić. Ej. Czy wasze dzieci też tak bardzo lubią kamienie? Każdy w internetach poleca detergenty, <laughs> więc polecę i ja. Zomerfruit, jakiś taki letni owoc i muszę wam powiedzieć, że naprawdę bardzo ładnie pachnie i długo się utrzymuje, także polecajka detergentu do prania. Mała śpi, więc mam tutaj chwilę, żeby rozłożyć zmywarkę, bo inaczej byłoby to trochę utrudnione, bo ona bardzo lubuje się w wyjmowaniu naczyń ze zmywarki i ciężko jest z nią to zrobić, więc teraz działam, póki śpi. Jak jesteśmy już przy detergentach, to pokażę Wam moją ulubioną pastę do mycia zlewu. doktor Beckmann. I jest ona już u mnie chyba kilka lat, dlatego wygląda w taki sposób. Więc ja biorę to do ręki i kruszę w zlew. W sumie to powinnam Wam pokazać, jak ten zlew wygląda wcześniej. Nie wiem, czy to zapach będzie widać. Zobaczcie, są tutaj takie zacieki, jakieś brudne ślady tu. Więc ja to sobie mm, rozkruszam. Biorę gąbkę, muszę wziąć jakąś nową do naczyń i myję to tylko szorując, nie daję dużo wody. Teraz zobaczycie efekt końcowy. Kilka minut, a ja mam zlew jak nowy. Dla Ciebie też tu mam jedzonko. Będziemy razem jeść. jeść.
Nie udało mi się poczytać książki na pierwszej drzemce. Chyba mi się dzisiaj nie uda. Potem przychodzi Michał, będzie jej druga drzemka, to pewnie sobie pogadamy, zjemy obiad i też na jej drzemce nie poczytam książki. To będziemy jadły. Obie mamy to samo. Już słyszę wołanie. Am, am. Nie mam dzisiaj pomysłu na obiad. Kompletnie niczego nie odmroziłam, więc idę do <laughs> sklepu przy okazji na spacer. Będziemy się inspirować. No może w takie gotowce pójść. Kurczak panierowany. Albo coś takiego. Gotowe, ale sześć euro to chyba nie. Ja mam dzisiaj naprawdę pustkę, jeżeli chodzi o pomysł na obiad. Nie wiem, przechodzę obok różnego mięsa, um, jakichś gotowców nawet, ryb i nic nie mogę wymyśleć, co by dzisiaj zjeść. Dzisiaj idę na łatwiznę. Wzięłam gotową, przyprawioną rybę. Biorę też frytki do airfryera. Robię jakąś surówkę i obiad będzie gotowy. Taki chleb mam na myśli, jak mówię o holenderskim chlebie. Taki, wiecie, bardzo, bardzo miękki. Czy to jest coś dla mnie? Jest na promocji za euro, może będzie mi smakować. Czekolada wanilia, trzydzieści procent mniej cukru. Spróbujemy. Akurat dzisiaj mówiłam o tym płynie, a jest na promocji osiem euro za trzy. Aż muszę powąchać. Gdybym miała pustki, to wzięłabym takie trzy. Tutaj chyba też można mieszać, więc tak, na pewno bym wzięła. Jest bardzo ładny. Taką rybę kupiłam na obiad, gotową już. Frytki do tego. Jakaś tam bułka na kolację i spróbujemy takich mm, batonów. Za wszystko zapłaciłam dziewięć czterdzieści. Ło, olbrzymia paka. Wyprzedaże letnie. Niedługo będzie z tego film. Mama pokazuje, co je.
Nie zrzucamy już dla pieska, nie. Ty jedz.
Przebrałam się, zmyłam makijaż, zapakowałam moje potrzebne napoje. Biorę pakę Natur Beauty Box i lecę na coś bardzo przyjemnego do jednej z moich byłych klientek, jednej z pierwszych klientek, więc już nie mogę się doczekać. I będzie to coś, czego jeszcze nigdy w życiu nie próbowałam. Zobaczymy, jak to będzie. Be yourself! Jestem po masażu u Kasi.
I nie wiem, czy dzisiaj dam radę jeszcze coś mówić, bo moja skóra jest po prostu tak rozluźniona, że najchętniej bym powaliła się <laughs> twarzą w poduszkę, bo nigdy nie sądziłam, że będę czuła wszystko, co jest pod skórą. Kasia mi to tak rozluźniła. To jest to, kiedy ktoś robi coś z pasją. <laughs> I ona chodzi, ta skóra chodzi pod spodem, ona płynie, nie jest już taka martwa, nie ma tej stagnacji w środku. Dzięki Ci, Kasia, jeszcze raz, to jest mega, mega super doświadczenie.
Proszę.
I to był masaż kobi- Kobido, połączony z maseczką ee, i z, połączony z czym?
Kobido. Mhm, Kamieniami.
Z, a, i, o, kamienie, w ogóle te akcesoria tutaj ja nie będę zdradzać, bo jak do Kasi przyjdziecie, to, to jest fascynujące, jak nie wiesz, co na ciebie się będzie nakładać i co rusz jesteś zaskoczona tym, bo ten też taki na twarz, to było takie rozluźniające, w ogóle super sprawa.
Kamieniami.
Więc y, dam Wam znać w opisie, y, gdzie Kasię znaleźć. Y, super towarzystwo. A na koniec tego fajnego dnia y, zamówiłam sobie i odebrałam właśnie sushi. Będę się relaksować na kanapie przed telewizorem, może Netflix albo jakiś YouTube podróżniczy z mężem, bo lubimy takie. I chciałam w sumie tylko powiedzieć tak na koniec, że mm, warto o siebie dbać. I mam nadzieję, że wy, że ty też masz dla siebie czas, mm, czy to w tygodniu, czy to w miesiącu, coś większego, jakiś masaż, mm, jakieś wyjście na basen nawet, bo no nie oszukujmy się, nie jesteśmy robotami i też potrzebujemy odpocząć, wyjść z domu, nie siedzieć tylko w naszych czterech ścianach z obowiązkami, czasami z problemami i z taką przyziemną codziennością. Warto zrobić czasem coś dla siebie. Ja cieszę się, że taki miałam dzisiaj dzień. Trochę e, obowiązków, ale wyjątkowo dzisiaj nie było tego dużo. I więcej było dzisiaj przyjemności, bo ten masaż jeszcze mnie trzyma i buzia jest tak fajnie napięta, e, ale jednocześnie czuję się bardzo zrelaksowana i czuję, że e, obejrzę może jeden odcinek i pójdę szybko spać. E, Tak. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wytrwałaś, wytrwałeś do końca e, i że podobał Ci się mój dzień, że spędziłaś go ze mną przyjemnie. Taka jest moja codzienność. Czasem jest to relaks na masażu sushi, a czasem e, schabowy z ziemniakami i więcej obowiązków.
A takie jest życie w sumie. Czasem jest normalnie, czasem jest pod górkę, a czasem wychodzimy i dzieje się coś fajnego. W domu też może się w sumie dziać coś, coś fajnego, ale zawsze fajnie wyjść z miejsca, gdzie spędzamy jednak najwięcej czasu.